Witam Państwa serdecznie na kanale VetRehab. W tym odcinku zapoznamy się z biernymi ćwiczeniami zakresu ruchu w stawach u psów i u kotów. Ponieważ są to dosyć łatwe procedury i przeważnie powinno się je wykonywać dosyć często, zoofizjoterapeuci w wielu przypadkach zalecają te ćwiczenia do wykonywania samodzielnie przez właściciela w domu. Dlatego w dzisiejszym odcinku, oprócz mojej gadającej głowy, będzie również część praktyczna, na której będziecie Państwo mogli zobaczyć, jak te ćwiczenia wyglądają. Zapraszam. Czym są bierne ćwiczenia zakresu ruchu? Jak sama nazwa wskazuje, bierne, czyli bez udziału siły mięśni pacjenta, za to przy udziale siły zewnętrznej. Tą siłą zewnętrzną, szczególnie w przypadku weterynarii, są ręce terapeuty, ewentualnie ręce opiekuna, właściciela. Ćwiczenia, mówiąc w dużym uproszczeniu, polegają po prostu na zginaniu i prostowaniu stawów w pełnym, dostępnym zakresie. Ćwiczenia te wykonujemy przeważnie u pacjentów, którzy nie są w stanie sami poruszać własnymi stawami lub nie są w stanie osiągnąć pełnego zakresu ruchu, czyli na przykład w różnych przypadkach porażeń czy niedowładów. Również ćwiczenia te są wskazane u pacjentów, którzy nie powinni poruszać sami stawami, czyli na przykład w niektórych, po niektórych zabiegach chirurgicznych. Zakres ruchu w stawie może ocenić lekarz weterynarii lub zoofizjoterapeuta. W wielu przypadkach już na tak zwany pierwszy rzut oka można stwierdzić, że ten zakres ruchu u danego pacjenta jest nieprawidłowy. Jednak do dokładnego ocenienia zakresu ruchu w stawie służy takie urządzenie, to jest goniometr, czyli taki specjalny kątomierz do mierzenia zakresu ruchu w stawie. Oceniamy go w stopniach i dzięki temu jesteśmy w stanie precyzyjnie określić, jaki ten zakres ruchu w stawie jest. Czy jest prawidłowy, czy nieprawidłowy. Jeżeli jest nieprawidłowy, to w jak dużym stopniu. Dodatkowo dzięki tym urządzeniom mamy punkt odniesienia i w trakcie terapii jesteśmy w stanie ocenić efekty naszej pracy. Jesteśmy w stanie stwierdzić, jak duże postępy zrobił pacjent. Czy nastąpiła poprawa, czy nie nastąpiła, a jeżeli tak, to w jak dużym stopniu.
Bierne ćwiczenia zakresu ruchu, mimo swej z pozoru banalności, są bardzo cenne dla pacjenta. Przede wszystkim dbają o utrzymanie odpowiedniego zakresu ruchu, szczególnie u pacjentów, którzy nie są w stanie poruszać stawami lub nie mogą, nie powinni poruszać tymi stawami. Więc to ćwiczenie jakby zapobiega powstawaniu przykurczom, zrostom, zwłóknieniom tych wszystkich struktur okołostawowych, dzięki czemu z upływem czasu nie dochodzi do jakichś trwalszych przykurczów czy też zesztywnień. Dodatkowo bierne ćwiczenie zakresu ruchu również dba o chrząstkę stawową, ponieważ pozwala na odpowiednią dystrybucję mazi stawowej w obrębie całego stawu, a jak wiemy, chrząstka stawowa nie jest w zasadzie unaczyniona, w związku z czym jej odżywianie następuje właśnie poprzez dostarczanie związków odżywczych przez maź stawową. Także odpowiednie rozprowadzenie tej mazi stawowej jakby ma duży wpływ na późniejsze odżywienie tej chrząstki stawowej. Bierne ćwiczenia zakresu ruchu, oprócz tego, że w cudzysłowie rozciągają nam te wszystkie tkanki okołostawowe, w sensie nie takiego zwiększania długości tych tkanek fizycznie, co po prostu w sensie pracy samej tych, tych tkanek, tak, że one cały czas pracują w tym zakresie, w którym normalnie fizjologicznie powinny. Bierne ćwiczenia zakresu ruchu również poprawiają krążenie krwi i chłonki w tkankach, stymulują przyczepy mięśniowe, również stymulują proprioreceptory. Także mimo tej pozornej banalności naprawdę mamy bardzo dużo zalet z tych prostych ćwiczeń. Kiedy nie powinniśmy wykonywać ćwiczeń biernych? Przede wszystkim przy niestabilnych złamaniach, przy świeżych zwichnięciach stawów, po niektórych operacjach chirurgicznych, no i przede wszystkim u pacjentów, u których stwarza ten ruch dużą bolesność. Jeżeli zwierzę silnie reaguje na te bierne ruchy, wokalizuje, bardzo się niepokoi, to jest to dla nas sygnał, że tych ćwiczeń nie powinniśmy wykonywać. Jak wykonujemy te ćwiczenia?
Procedura jest prosta. W pierwszej kolejności musimy sobie znaleźć spokojne i wygodne miejsce, zarówno dla naszego pupila, jak i dla nas samych, tak by pacjent czuł się komfortowo, ale żebyśmy my nie odczuwali dyskomfortu związanego z przyjętą pozycją w trakcie wykonywania tych ćwiczeń. Zwierzę powinno zająć pozycję leżącą na boku i ćwiczymy kończyny, które znajdują się u góry. Przeważnie ćwiczymy wszystkie stawy w kończynie. Czasem zdarza się, że ćwiczymy kończynę przeciwległą, a nawet czasem wszystkie cztery kończyny. Zaczynamy przeważnie od stawów dystalnych, czyli tych dalszych, i są to oczywiście przeważnie palce. Ruch wykonujemy powoli, dokładnie, w pełnym osiągalnym zakresie, czyli zginamy do momentu, dokąd poczujemy opór, następnie prostujemy kończynę również do momentu, kiedy poczujemy opór. Nie próbujemy jakby pokonać tego oporu, zgiąć mocniej lub bardziej. Przy ćwiczeniach biernych, kiedy nie mamy do czynienia z rozciąganiem, z ćwiczeniami redresyjnymi, zatrzymujemy się tylko w tym momencie, kiedy już zaczynamy czuć opór. Musimy zwrócić uwagę na reakcję naszego pacjenta, naszego pupila. Tutaj może to być na początku troszeczkę trudne do ocenienia, ponieważ w momencie, gdy się pojawia duży dyskomfort, bolesność u pacjenta, który zaznacza to właśnie w sposób taki, że się niepokoi, odwraca głowę, popiskuje, czy w gorszym przypadku no, intensywnie wokalizuje, no to jak już powiedziałem wcześniej, jest dla nas sygnał, żeby tych ćwiczeń nie wykonywać, żeby przerwać te ćwiczenia. Natomiast musimy pamiętać, że zwierzęta generalnie nie przepadają za tą formą ćwiczeń. Mimo że w wielu przypadkach same w sobie te ćwiczenia nie są bolesne, to jednak jest to taki atawizm, że psy czy też koty źle znoszą dotykanie w ogóle do kończyn. No a już jeszcze gorzej, jak próbujemy coś z tymi kończynami robić. Także tu musimy nauczyć się ocenić, odgraniczyć właśnie tą sytuację, w której mamy do czynienia z bolesnością, z dyskomfort, z dyskomfortem, od sytuacji, kiedy po prostu mamy do czynienia ze zwykłą niechęcią, czy też jakimś lękiem. Oczywiście nie szarpiemy się na siłę. Te ćwiczenia powinniśmy wprowadzać stopniowo, powoli. Warto w trakcie stosować jakieś smakołyki, po prostu nagródki. No to może być forma zabawy, drapania, głaskania, coś, co, co psu czy kotu sprawi przyjemność. Tak, żeby zwierzę bardziej to kojarzyło jako formę zabawy, niż jakąś skomplikowaną, dziwną procedurę. Nie jest to łatwe, nie jest to proste, szczególnie na początku, gdy zwierzę nie jest do tego przyzwyczajone i opiekun również jeszcze nie ma wprawy, ale w zdecydowanej większości przypadków zwierzęta zaczynają może nie lubić, ale na pewno zaczynają akceptować tą formę ćwiczeń. Także, także musimy zwrócić na to uwagę, czy jest to po prostu taka niechęć, bojaźliwość, czy rzeczywiście sprawia, te ćwiczenia sprawiają naszemu pupilowi dyskomfort. Dlatego warto na początku jednak te ćwiczenia z, przeprowadzić razem ze swoim terapeutą, czy też z lekarzem weterynarii, który po pierwsze dokładnie nas poinstruuje, jak te ćwiczenia wykonać, a po drugie no, też pod jego kontrolą będziemy mogli sami kilka razy spróbować, bo mimo no, prostoty, banalności tych ćwiczeń, jednak dopóki się ich kilka razy nie wykona, no to rzeczywiście może być problem z taką płynnością ruchu, z, z wprawą. Musimy pamiętać, by ćwiczenia te wykonywać dwoma rękami. Jedną ręką stabilizujemy część bliższą kończyny, bliższą ciału, a część dystalną, czyli tą dalszą, zewnętrzną, poruszamy drugą kończyną. Oczywiście w pełnym, dostępnym zakresie. Musimy pamiętać, że u różnych pacjentów ten zakres ruchu będzie różny. W niektórych sytuacjach zakres ruchu jest naprawdę duży, maksymalnie osiągalny, maksymalny, jaki można osiągnąć, a u niektórych pacjentów ten ruch będzie bardzo znikomy, bardzo mały, czy w jakimś stopniu ograniczony. Także przy samym biernym ćwiczeniu ograniczamy się tylko do tego dostępnego zakresu ruchu. Jeżeli chodzi o ilość i częstotliwość zabiegów, to trzeba ustalić indywidualnie ze swoim lekarzem weterynarii lub zoofizjoterapeutą, ponieważ każdy przypadek jest inny i wymaga indywidualnego podejścia do pacjenta. Przeważnie, jeżeli chodzi o częstotliwość w ciągu doby, te ćwiczenia zaleca się wykonywać od jednego do trzech razy na dobę. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, przeważnie od piętnastu do trzydziestu powtórzeń. Powtórzenie to jest jedno zgięcie, jeden wyprost, czyli jakby jeden taki cykl. Oczywiście to jest taka bardzo ogólna informacja. Czasem tych ćwiczeń wykonuje się mniej, czasem wykonuje się więcej. Tak jak przed chwilką powiedziałem, to już trzeba sobie indywidualnie ustalić, ustalić z własnym terapeutą. Naszym dzisiejszym pacjentem jest Oskar. Oskar ma dwanaście lat.
Może już w niektórych stawach troszeczkę ten zakres ruchu jest u niego mniejszy niż u młodszych kolegów. Niemniej myślę, że razem we dwóch uda nam się zademonstrować, na czym te ćwiczenia polegają. Prawda, Oskar? Chyba tak.
Film nie przedstawia wszystkich ćwiczeń biernych. Zademonstrowane są tu tylko podstawowe ruchy, które właściciel może w miarę bezpiecznie wykonać sam u swojego pupila. I to najlepiej po wcześniejszym przeszkoleniu i na zalecenie lekarza weterynarii lub zoofizjoterapeuty. Ruchy w innych płaszczyznach wykonywane są już raczej przez terapeutów, dlatego nie zostaną tutaj omówione. Pamiętajmy też, że te ćwiczenia nie wzmacniają mięśni. No, chyba że zwierzę delikatnie przeciwstawia się naszym działaniom, wtedy to w pewnym stopniu e, mięśnie też ćwiczą.
Bierne ćwiczenia zakresu ruchu zaczynamy od stawów dystalnych, czyli tych położonych dalej. I w naszym przypadku będą to palce. Palce możemy ćwiczyć, jeżeli nie ma takiej potrzeby, wszystkie razem. I tak, łapiemy sobie, ja to będę tak pokazywał Państwu, żeby było lepiej widać, natomiast myślę, że taki chwyt jest najwygodniejszy. Pytanie jeszcze, z której strony się ustawimy. Zrobię teraz tak, żebyście Państwo widzieli zakres pracy tutaj paluszków. To jest, nasz piesek jest już troszeczkę wiekowy, więc on ten zakres ma nieco mniejszy niż u młodych zwierząt, ale mniej więcej widzimy, na czym to polega, jak to wygląda. Ciach, tak, tak jak mówię, palce przeważnie ćwiczymy wszystkie razem, aczkolwiek zdarzają się sytuacje, że musimy się skupić pojedynczo na każdym palcu oddzielnie. Ok, czekaj, Niuniuś, relaksik. Teraz tak, staw nadgarstkowy. O, zginamy, prostujemy. Zginamy, prostujemy. Tutaj też widzimy, że ten zakres jest nieco mniejszy niż powinien być, ale chodzi o ideę, żeby zobaczyć, tak, sprawdzasz jak to działa, na czym polega, na czym polegają te ćwiczenia. Ok, staw łokciowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. O, robimy te ćwiczenia powoli, takim jednostajnym ruchem. Czasem niektórzy zalecają, żeby w tym końcowym momencie, czy to zgięcia, czy to wyprostu, zatrzymać się na kilka sekund. Tutaj już warto to ustalić ze swoim terapeutą. I staw ramienny. Stabilizujemy sobie zawsze jedną ręką, część tą bliższą ciała. Hops, prostujemy, zginamy. Prostujemy, zginamy. O, to ładnie jest.
Ok. W stawie ramiennym możemy jeszcze się, możemy wykonać jeszcze taki ruch przywodzenia i odwodzenia. Hops. Ciach. Ciach. Ok. Zaczynamy sobie od palców. Palce możemy ćwiczyć wszystkie razem. Zginamy, prostujemy. Zginamy, prostujemy. Oczywiście w niektórych sytuacjach zachodzi potrzeba, żebyśmy ćwiczyli każdy palec oddzielnie, natomiast tu się skupimy na tej opcji, gdzie palce ćwiczymy wszystkie razem. Ciach. No właśnie tak. Następnie ćwiczymy staw skokowy. Tak, żeby to ćwiczenie wykonać dobrze, musimy zgiąć nieco staw, kończynę w stawie kolanowym i możemy sobie w tej sytuacji już ćwiczyć staw skokowy. O. Zginamy, prostujemy. Zginamy, prostujemy. Niektórzy zalecają, by w końcowej fazie ruchu przytrzymać zgiętą lub wyprostowaną kończynę. To już trzeba indywidualnie ustalić ze swoim terapeutą. Następnie staw kolanowy. Zginamy, prostujemy. Zginamy, prostujemy. W pełnym zakresie, czyli dotąd, dokąd się da, prostujemy. Oczywiście nie próbujemy zwiększać tego zakresu. W momencie, gdy już czujemy, że się bardziej nie da, to nie próbujemy tej granicy przełamać. Mhm. I pamiętamy, żeby robić to dwoma rękami, żeby nie poruszać jedną kończyną, chociażby z tego powodu, że piesek może się ruszyć i może sobie gdzieś tam uszkodzić taki staw. Staw biodrowy. O, tutaj się bardziej musimy... Chodź, misiaczku, położymy się. O, ciach. Teraz ćwiczymy staw biodrowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. O. I w stawie biodrowym możemy jeszcze wykonać również przywodzenie i odwodzenie. U niektórych pacjentów możemy wykonywać tak zwany ruch rowerkowy. Jest to przydatne u pacjentów, którzy się bardzo niecierpliwią, nie chcą współpracować, więc tak, żeby skrócić tą procedurę, można jako substytut pełnego biernego ćwiczenia wykonać właśnie taki ruch rowerkowy. Również u pacjentów neurologicznych jest to też takie ćwiczenie, które pomaga nam tutaj w reedukacji chodu. Wykonujemy po prostu ruch całą kończyną, symulujemy tak jakby kroczenie. Tak, to wygląda troszeczkę właśnie jak jechanie na rowerze. Tak. Mniej więcej tak to wygląda. Tak jakby pies sam się poruszał. O. Dobrze. Nasz kolejny pacjent nazywa się Ignacy. Również ma około trzynastu lat. Kończyna piersiowa. Ćwiczenia zaczynamy od palców. Palce przeważnie ćwiczymy wszystkie razem. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Okay. Staw nadgarstkowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Staw łokciowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. I staw ramienny. Prostujemy, zginamy. Prostujemy, zginamy. Mhm. W stawie ramiennym ruch odwodzenia i przywodzenia. I kończyna miedniczna. Ćwiczymy palce, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost. Staw skokowy. Pamiętamy o zgięciu kolana. Będę trzymał tutaj za kolana, żeby lepiej było widać. Ops. Zgięcie, wyprost. Zgięcie, wyprost.
Staw kolanowy. Zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost. No. I staw biodrowy. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost. I odwodzenie, odwodzenie i przywodzenie. Odwodzenie, przywodzenie. Ok. Bardzo ładnie. I jeszcze raz zobaczmy sobie te same ćwiczenia z innej pozycji. Ćwiczymy palce razem. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Tak. Nadgarstek. Zginamy, prostujemy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Staw łokciowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. O. Tak, żeby było lepiej widać może. O. I staw ramienny. Ej. Dobrze. Zginamy, prostujemy. Zginamy, prostujemy, zginamy i prostujemy. Ok. I kończyna miedniczna również z innego ujęcia. Palce zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy.
Staw skokowy. Staw skokowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Kolano zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. I staw biodrowy zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. I w stawie biodrowym odwodzimy i przywodzimy. Bierne ćwiczenia zakresu ruchu u kota w zasadzie wyglądają analogicznie jak przy ćwiczeniach u psa. No może troszeczkę być inna jakość współpracy, ale w zdecydowanej większości da się te ćwiczenia przeprowadzić również u kota. Zaczynamy oczywiście od palców. Palce zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Ciach. Staw skokowy. Pamiętamy o tym, żeby zgiąć kolano. Prostujemy, zginamy. Prostujemy, zginamy. Prostujemy, zginamy. Staw kolanowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. I staw biodrowy. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy. Również ruch odwodzenia i przywodzenia możemy wprowadzić. Ok. Kończyna piersiowa. Zaczynamy od palców. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy. Nadgarstek. Zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy.
Dobrze. Staw łokciowy. No, zginamy, nie chce się zgiąć. Prostujemy, zginamy, <laughs> prostujemy. No, mówiłem, ta współpraca nie zawsze przebiega tak, jakbyśmy chcieli. I staw ramienny prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy. Dobrze.
Oczywiście ważne jest, by te ćwiczenia wykonywać na zalecenie lekarza weterynarii, czy też do fizjoterapeuty. Także w pierwszej kolejności udajemy się do specjalisty odpowiedniego, który ewentualnie da nam zalecenie wykonywania takich ćwiczeń i oczywiście poinstruuje nas, jak te ćwiczenia wykonywać i również pod jego okiem będziemy mogli, pod jego nadzorem wykonać te ćwiczenia, tak żeby mógł skontrolować, ewentualnie skorygować nasze działanie. Mam nadzieję, że ta krótka charakterystyka ćwiczeń biernych, które dzisiaj zademonstrowałem, będzie dla Państwa przydatna i pomocna. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.